Za nami stanowisko kierowania. Tutaj pracują oficerowie dyżurni, czyli poniekąd policjanci pierwszego kontaktu. To do nich trafiają wszelkie zgłoszenia i to oni decydują o dalszych reakcjach mundurowych. Wiem, że pan ma największe tutaj w komendzie doświadczenie na stanowisku dyżurnego, to prawda?
To znaczy, teraz tak, bo większość poszło już na emeryturę. Kilkanaście lat pracuję na dyżurce, na tym stanowisku.
Jaka to jest praca? Na czym ona polega?
No, bardzo specyficzna, bo to trzeba trochę być elokwentnym, bo dużo telefonów jest, dużo ludzie pytają, mają problemy, interwencje i po prostu trzeba zarządzać tym. Po prostu trzeba wiedzieć, co ludziom pomóc trzeba. Na tym to polega szczególnie przede wszystkim.
Z jakimi sprawami ludzie dzwonią najczęściej?
Szczególnie są to sprawy, przykładowo interwencje domowe, awantury domowe, no, awantury lokalowe. Teraz często się zdarza latem, to ludzie dzwonią i widzą tam młodzież, która awanturuje się gdzieś w parkach, tu na terenie miasta, gdzieś tam alkohol spożywają, małoletni. Jest dużo takich telefonów. Także staramy się pomóc w tym temacie. Myślę, że dobrze to wychodzi.
Potrzebna jest chyba zimna krew w tej pracy.
No oczywiście. Cały czas. Cały czas trzeba jednak rozgraniczyć, naprawdę trzeba być czujnym. Po prostu, żeby nie zawieść tych osób, które czekają jak najszybciej, żeby im tam patrol podesłać, żeby pomóc w czymś, coś się tam dzieje niedobrego.
A jak weryfikuje pan prawdziwość takiego zgłoszenia?
No to jest, tego nie potrafię opisać, ale to jest tyle lat na tym stanowisku pracuję, to mniej więcej już się wie, z której strony, tam, z tamtej strony telefonu kto dzwoni, czy on naprawdę potrzebuje pomocy, czy... Ale to się wysyła i tak patrol się wysyła, bo nieraz to można się rutyna może zawieść człowieka, nie?
Aspirant Seweryn Głowski, asystent zespołu dochodzeniowo-śledczego tutejszej komendy.
Czym jest ten zespół? Proszę nam opowiedzieć o tej pracy.
Zespół jest to kilku ludzi, którzy po ustaleniu przez dyżurnego, że zaszło jakieś przestępstwo, zdarzenie, udają się na miejsce. Jest to funkcjonariusz kryminalnego, funkcjonariusz dochodzeniówki i technik kryminalistyki. Po przyjeździe na miejsce wstępnie rozmawiamy z osobami, które zgłosiły ten fakt, ustalamy, co się stało, co zginęło ewentualnie, ustalamy, czy jest możliwość użycia psa służbowego, który by podjął trop ewentualnie ze sprawcami, czy można w ogóle takie coś zrobić. Następnie technik kryminalistyki zabezpiecza ślady, wykonuje zdjęcia, wszelkie czynności, które pozwolą na późniejsze udowodnienie sprawcom, że coś tam zrobili. My jako dochodzeniówka przyjmujemy zawiadomienie od pokrzywdzonych, ustalamy wartość strat, jakie rzeczy zostały utracone. Kryminalny pyta się ewentualnie, czy ktoś tutaj w pobliżu przebywał, czy
A w jakich sprawach, przy jakich zdarzeniach potrzebna jest Państwa pomoc?
przy wszelkiego rodzaju przestępstwach. Zaczynając od najprostszych jakichś kradzieży, kończąc na zabójstwach.
A jakie przestępstwa zdarzają się najczęściej na naszym terenie, na terenie powiatu kościerskiego?
Najczęściej kradzieże i kradzieże z włamaniami.
Pan pracował jako technik, na czym dokładnie polega ta praca?
Tak, pracowałem jako technik przez 11 lat. Praca technika kryminalistyki w komendzie, czy to powiatowej, czy miejskiej, czy wojewódzkiej, czy głównej, nie różni się praktycznie niczym od siebie. Praca jest specyficzna. Też specyficzni ludzie tam trafiają, o specyficznych cechach psychofizycznych, ponieważ jest to praca, w której policjanci, którzy tam pracują jako technicy, stykają się niejednokrotnie z takimi sprawami i takimi widokami, które w normalnych ludziach powodowałyby różne reakcje. Tam trzeba być odporny na tego typu zdarzenia, bo często mamy jako technicy do czynienia z ludzką tragedią, ze zwłokami, niejednokrotnie z na przykład wypadkami komunikacyjnymi, w których ginie wiele osób, więc no, widok niejednokrotnie potrafi zszokować.
Można się do tego przyzwyczaić? Czy można się jakoś uodpornić na takie widoki?
To znaczy, tak jak mówię, no, to już można się oczywiście przyzwyczaić, do wszystkiego się można przyzwyczaić, aczkolwiek no, taki policjant który na przykład na widok krwi, bo są i tacy, no nie tyle mdleje, co jest to dla niego czymś no, takim, że on będzie odpychającym, czy widok na przykład zwłok, które gdzieś tam zostały wyłowione. A technicy to są o specyficznych cechach ludzie, którzy nie odreagowują tego w taki sposób, że na przykład nie podejdą czy czegoś nie zrobią. Oni muszą być odporni na tego typu rzeczy i są.
A jak można zostać technikiem policyjnym?
Technikiem policyjnym, tak jak każdym innym policjantem, zostaje się przez... Tak, znaczy się, no, rekrutacja wygląda w ten sposób, że najpierw trzeba chcieć. Trzeba chcieć, ale trzeba się zapoznać ze specyfiką tej pracy. Więc po zapoznaniu się na przykład taki policjant wyraża chęć bycia technikiem. Jeżeli zostanie zaakceptowany przez dowódcę jednostki czy komendanta na to stanowisko, to musi odbyć kurs i szkolenie. Taką szkołą jest szkoła w Legionowie, szkoła techników kryminalistyki. Wtedy, kiedy ja zostawałem technikiem kryminalistyki, taki kurs trwał kilkanaście miesięcy. Tam na miejscu w Legionowie był podzielony na działy i przechodzi się takie szkolenie przez cały czas, będąc właśnie tam.
Ale technicy pracują nie tylko przy wypadkach, ale też na przykład przy włamaniach i innego rodzaju zdarzeniach. Na czym polega ta praca w takich przypadkach?
Technicy generalnie pracują przy większości zdarzeń kryminalnych, właściwie przy wszystkich zdarzeniach kryminalnych, które mają miejsce na terenie jednostki. Czy przy takich zdarzeniach jak wypadki drogowe, czy na przykład przy zabójstwach, jak i również przy włamaniach, czy to do piwnicy, do garażu, czy na przykład przy kradzieżach samochodów, czy kradzieżach z włamaniem. No, generalnie polega ich praca na tym, żeby zebrać jak największą ilość śladów pozostawionych przez sprawcę, czy przez przestępcę na miejscu zdarzenia, dlatego aby później można było na podstawie tych śladów takiego sprawcę zidentyfikować i postawić mu ewentualnie potem zarzuty za takie, na przykład za kradzież z włamaniem.
Większość z nas ma chyba taki troszeczkę spaczony wizerunek tej pracy, głównie przez filmy, seriale zza oceanu. Jak to wygląda w polskich realiach?
To znaczy się, no niestety, to są nieraz, ale to są tylko filmy, więc na filmach można wszystko, więc tam jeden policjant robi wszystko, generalnie od właściwie działalności posterunkowego przez kryminalnego i z technikiem włącznie. U nas to trochę inaczej wygląda. Zresztą w każdej policji na świecie trochę inaczej to wygląda, ale generalnie sprowadza się do tego samego.
Zabezpieczenie śladów. I to jest główna praca technika kryminalistyki. Oczywiście widzieliście Państwo na przykładzie naszej komendy, co jeszcze robią technicy, więc tak jak mogliście zobaczyć, na przykład wykonują zdjęcia sygnalityczne, pobierają odciski, które są później wprowadzane do systemów komputerowych, gdzie później na podstawie takich odcisków i zabezpieczonych śladów na miejscu zdarzenia można zidentyfikować na przykład sprawcę, który nie jest z naszego kraju albo który kiedyś tutaj był, wyjechał, mieszka w innym kraju, ale na podstawie tych odcisków palców możemy wiedzieć, że na przykład w strefie Schengen w Unii jest do zidentyfikowania taki sprawca.
A jakim sprzętem dysponuje nasza kościerska komenda?
Myślę, że coraz lepszym. Tak jak coraz lepszym sprzętem dysponuje w ogóle policja w Polsce, tak i nasza technika kryminalistyczna może się pochwalić naprawdę już wysokiej jakości sprzętem. Oczywiście nie będą to takie urządzenia jak w amerykańskich filmach, ale no, jesteśmy coraz lepsi i coraz lepiej wyposażeni.